Henryk Sienkiewicz, Quo Vadis, rozdział sześćdziesiąty piąty. Pewnego wieczora odwiedził Petroniusza senator Scewinus i począł z nim długą rozmowę o ciężkich czasach, w których obaj żyli, i o Cezarze. Mówił zaś tak otwarcie, że Petroniusz, lubo zaprzyjaźniony z nim, począł się mieć na ostrożności. Narzekał, iż świat idzie krzywo i szalenie i że wszystko razem wzięte musi się skończyć jakąś klęską straszniejszą jeszcze niż pożar Rzymu. Mówił, że nawet Augustianie są zniechęceni, że Feniusz Rufus, drugi prefekt pretorianów, znosi z największym przymusem ohydne rządy Tygellina i że cały ród Seneki doprowadzony jest do ostateczności postępowaniem Cezara tak ze starym mistrzem, jak i z Lukanem. W końcu począł nadmieniać o niezadowoleniu ludu, a nawet i pretorianów, których znaczną część umiał sobie Feniusz Rufus pozyskać. Dlaczego to mówisz? Spytał go Petroniusz. Przez troskliwość o Cezara, odpowiedział Scewinus. Mam dalekiego krewnego w pretorianach, który zwie się Scewinus, tak jak i ja, i przez niego wiem, co się dzieje w obozie. Niechęć rośnie i tam. Kaligula, widzisz, był także szalony i patrz, co się stało. Oto znalazł się Kasjusz Herea. Straszny to był uczynek i zapewne nie masz między nami nikogo, kto by go pochwalił, a jednakże Herea uwolnił świat od potwora. Czyli, odrzekł Petroniusz, mówisz tak, ja Herei nie chwalę, ale to był doskonały człowiek i oby bogowie dali nam takich jak najwięcej. Lecz Scewinus zmienił rozmowę i począł niespodziewanie wychwalać Pizona. Sławił jego ród, jego szlachetność, jego przywiązanie do żony, a wreszcie rozum, spokój i dziwny dar jednania sobie ludzi. Cezar jest bezdzietny, rzekł, i wszyscy widzą następcę w Pizonie. Niewątpliwie też każdy pomógłby mu z całej duszy do objęcia władzy. Kocha go Feniusz Rufus, ród Anneuszów jest mu całkiem oddany. Plaucjusz Lateranus i Tulliusz Senecio skoczyliby za niego w ogień. A toż samo Natalis i Subriusz Flawiusz i Sulpicjusz Asper i Afraniusz Kwincjanus i nawet Westynus. Z tego ostatniego niewiele Pizonów przyjdzie, odrzekł Petroniusz. Westynus boi się własnego cienia. Westynus boi się snów i duchów, odrzekł Scewinus, ale to człowiek dzielny, którego słusznie chcą zamianować konsulem. Że zaś w duszy przeciwny jest prześladowaniu chrześcijan, tego nie powinieneś mu brać za złe, albowiem i tobie zależy na tym, by te szaleństwa ustały. Nie mnie, ale Winicjuszowi, rzekł Petroniusz. Ze względu na Winicjusza chciałbym ocalić jedną dziewczynę, ale nie mogę, bom wypadł z łask Ahenobarba.
Jak to? Czy nie spostrzegasz, że Cezar znowu zbliża się do ciebie i poczyna z tobą rozmawiać? I powiem ci dlaczego. Oto wybiera się znów do Achai, gdzie ma śpiewać pieśni greckie własnego układu. Pali się do tej podróży, ale zarazem drży na myśl o szyderczym usposobieniu Greków. Wyobraża sobie, że może go spotkać albo największy triumf, albo największy upadek. Potrzebuje dobrej rady, a wie, że lepszej od ciebie nikt mu nie może udzielić. To powód, dla którego wracasz do łask. Lukan mógłby mnie zastąpić. Miedzianobrody nienawidzi go i zapisał mu śmierć w duszy. Szuka tylko pozoru, bo on zawsze szuka pozorów. Lukan rozumie, że trzeba się śpieszyć. Na Kastora, rzekł Petroniusz. Być może, ale miałbym jeszcze jeden sposób prędkiego wrócenia do łask. Jaki? Oto powtórzyć Miedzianobrodemu to, coś przed chwilą do mnie mówił. Ja nic nie powiedziałem, zawołał z niepokojem Scaevinus. Petroniusz zaś położył mu rękę na ramieniu. Nazwałeś Cezara szaleńcem, przewidywałeś następstwo Pizona i powiedziałeś, Lukan rozumie, że trzeba się śpieszyć. Z czym to chcecie się śpieszyć, carissime? Scaevinus zbladł i przez chwilę patrzyli sobie w oczy. Nie powtórzysz. Na biodra Kiprydy. Jak ty mnie znasz dobrze. Nie, nie powtórzę. Nic nie słyszałem, ale też i nie chcę nic słyszeć. Rozumiesz? Życie jest za krótkie, by warto było coś przedsiębrać. Proszę cię tylko, byś odwiedził dziś Tygellina i rozmawiał z nim równie długo jak ze mną, o czym chcesz. Dlaczego? Dlatego, abym, jeśli mi kiedyś Tygellin powie, Scaevinus był u ciebie, mógł mu odpowiedzieć, tego samego dnia był także i u ciebie. Scaevinus słysząc to złamał laskę z kości słoniowej, którą miał w ręku i odrzekł. Niech zły urok spadnie na tę laskę. Będę dziś u Tygellina, a potem na uczcie u Nerwy. Wszakże będziesz i ty. W każdym razie do widzenia pojutrze w amfiteatrze, gdzie wystąpią ostatki chrześcijan. Do widzenia. Pojutrze, powtórzył zostawszy sam Petroniusz. Nie ma zatem czasu do stracenia, Ahenobarbus potrzebuje mnie istotnie w Achai, więc może będzie się liczył ze mną. I postanowił spróbować ostatniego środka. Jakoż na uczcie u Nerwy Cezar sam zażądał, by Petroniusz spoczął naprzeciw niego, chciał bowiem rozmawiać z nim o Achai i o miastach, w których mógłby z widokami największego powodzenia wystąpić. Chodziło mu najbardziej o Ateńczyków, których się bał. Inni Augustianie słuchali tej rozmowy ze skupieniem, aby pochwytawszy okruszyny zdań Petroniusza, podawać je później za swoje własne. Zdaje mi się, żem dotąd nie żył, rzekł Nero, i że narodzę się dopiero w Grecji. Narodzisz się dla nowej sławy i nieśmiertelności, odrzekł Petroniusz. Ufam, że tak się stanie i że Apollo nie okaże się zazdrosnym. Jeśli wrócę z triumfem, ofiaruję mu hekatombę, jakiej żaden bóg nie miał dotąd. Scaevinus począł powtarzać wiersz Horacjusza. Sic te diva potens Cypri, sic frates Helenae lucida sidera, ventorumque regat pater.
Okręt stoi już w Neapolis, rzekł Cezar. Chciałbym wyjechać choćby jutro. Na to Petroniusz podniósł się i patrząc wprost w oczy Nerona rzekł. Pozwolisz, boski, że wpierw wyprawię ucztę weselną, na którą ciebie przed innymi zaproszę. Ucztę weselną? Jaką? Spytał Nero. Winicjusza z córką króla Ligów, a twoją zakładniczką. Ona wprawdzie jest obecnie w więzieniu, ale naprzód jako zakładniczka nie może być więziona, a powtórę sam zezwoliłeś Winicjuszowi poślubić ją, że zaś wyroki twoje, jak wyroki Zeusa, są niecofnione, przeto każesz ją wypuścić z więzienia, a ja oddam ją oblubieńcowi. Zimna krew i spokojna pewność siebie, z jaką mówił Petroniusz, stropiły Nerona, który tropił się zawsze, ilekroć ktoś mówił do niego w ten sposób. Wiem, odrzekł spuszczając oczy. Myślałem o niej i o tym olbrzymie, który zadusił Krotona. W takim razie są ocaleni, odpowiedział spokojnie Petroniusz. Lecz Tygellinus przyszedł w pomoc swemu panu. Ona jest w więzieniu z woli Cezara. Sam zaś rzekłeś, Petroniuszu, że wyroki jego są niecofnione. Wszyscy obecni, znając historię Winicjusza i Ligii, wiedzieli doskonale, o co chodzi, więc umilkli, zaciekawieni, jak skończy się rozmowa. Ona jest w więzieniu przez twoją pomyłkę i przez twoją nieznajomość prawa narodów, wbrew woli Cezara, odrzekł z naciskiem Petroniusz. Jesteś, Tygellinie, naiwnym człowiekiem, ale przecież i ty nie będziesz twierdził, że ona podpaliła Rzym, bo zresztą gdybyś nawet tak twierdził, Cezar by ci nie uwierzył. Lecz Nero ochłonął już i począł przymrużać swe oczy krótkowidza z wyrazem nieopisanej złośliwości. Petroniusz ma słuszność, rzekł po chwili. Tygellinus spojrzał na niego ze zdziwieniem. Petroniusz ma słuszność, powtórzył Nero. Jutro otworzę jej bramę więzienia, a o uczcie weselnej pomówimy jutro w amfiteatrze. Przegrałem znowu, pomyślał Petroniusz. I wróciwszy do domu, był już tak pewien, że nadszedł kres życia Ligii, iż nazajutrz wysłał do amfiteatru zaufanego wyzwoleńca, aby ułożył się z przełożonym spoliarium o wydanie jej ciała, chciał bowiem oddać je Winicjuszowi.